No co? Ale ona też mi kupiła zestaw kosmetyków dla siebie.
Święta, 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 święta. Proszę Państwa, ja sobie tak spoglądam na swój niewidoczny zegareczek. I tak sobie pomyślałam, że jednak nasz czas dobiega końca. Także mam nadzieję, że się Państwu podobało, chociaż z tym to naprawdę różnie bywa. Przecież jedni lubią, jakim cyganie grają, a drudzy jakim buty śmierdzą, także... <laughs> W każdym razie naszym marzeniem, proszę Państwa, jest to, żeby Państwo myślami wracali do naszego programu, ale myślę, że akurat to marzenie się spełni, ponieważ znając telewizję, to będzie mnóstwo powtórek. <laughs> Co bym też mogła dodać? No nic, także po prostu składam Państwu najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim zdrowia, zdrowia, zdrowia. No przecież resztę to można sobie kupić, prawda? <laughs> Także proszę Państwa, dziękuję Państwu bardzo serdecznie. A nie, jeszcze piosenka. <laughs> Także zapraszam.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze, na lirze.
Ja nie mam drobnych.
Nie szkodzi. No. Można płacić kartą.
Urodziła nam się córka, no to dzwonię do rodziny. Przyjeżdżajcie, przybywajcie, raz, że chrzest.
A dwa, że chrzciny. W piekarniku skwierczy kaczka, co ma zimne być się chłodzi. Dzwonek do drzwi, drzwi otwarte i rodzina z krzykiem wchodzi. Śliczna jest ta nasza Zuzia, oczy tata, nos mamusia. Jakie sprytne, jakie żwawe, a marudne za to wcale. Jak rozumie w małej głowie wszystko, co się do niej powie. Wszyscy mają? No to zdrowie. Dziadek pije po połowie.
Śliczne dziecko, śliczna córka, kto połowę chce ogórka?
Taki mój znajomy Jurek to miał trójkę samych córek.
Dobry kran, niedobry kurek. <laughs> To nie mota, niech nie martwi się w ogóle. Szósty rodzi się zazwyczaj chłopak.
Śliczna jest ta nasza Zuzia, oczy tata, nos mamusia. Jakie sprytne, jakie żwawe, a marudne za to wcale. Jak rozumie w małej głowie wszystko, co się do niej powie.
Wszyscy mają? No to zdrowie. Dziadek pije po połowie.
I się kręci, i się miele, telewizor głośno gra. Tu salce są, tam widelec, rząd Wałęsa, U S A. Nie ma
Nie ma chleba, wszystko jest nie tak jak trzeba. Niech to pieprznie, niech to runie, niech do piekła się odsunie.
Kiedyś było lepiej, znośniej, kiedyś było tak radośniej, świat był jakoś tak piękniejszy, noc czarniejsza, dzień jaśniejszy.
Wiśnie bardziej wiśniowate, jabłka bardziej jabłkowate, może było głodniej, twardziej, ale jednak jakoś bardziej.
Jak ten czas cholera zmyka, jak ten czas przepada, znika.
Śliczna jest ta wasza Zuzia, oczy tata, nos, mamusia, jakie sprytne, jakie żwawe, a marudne za to wcale.
Cicho ludzie, mówi tata, oto mistrz całego świata. Już za kilka lat gotowa będzie, kurde, z niej królowa.
Śpiewa.
Niech się
Niech się mnoży nasze plemię, zaludniajmy dziećmi ziemię, co tu po nas pozostanie, jak nie taka Zuza. Amen! Drodzy Państwo, dziękujemy Państwu bardzo serdecznie. Kabaret Moralnego Niepokoju życzy Państwu wesołych świąt! Zdrowia, szczęścia, smacznego karpia! Dziękujemy!